Oba mają nominał dwadzieścia złotych, ale ten z lewej jest wart dwadzieścia złotych, a ten z prawej nawet tysiąc pięćset złotych. Dzisiaj pokażę Wam moją kolekcję banknotów i powiem Wam, ile jest warta na ten moment. A skoro będziemy mówić o pieniądzach, to przejdźmy do sponsora odcinka, ponieważ jest nim Trade Republic, największa europejska platforma oszczędnościowa z siedzibą w Berlinie. Ponad dziesięć milionów klientów z osiemnastu krajów. Podlegają nadzorowi E B C, niemieckiego BaFin i polskiego K N F-u. Trade Republic masz oprocentowanie trzy przecinek siedemdziesiąt pięć procent od całej gotówki na koncie dla każdego klienta. Obliczane dziennie i wypłacane miesięcznie. W ten sposób Twoje pieniądze pracują nawet kiedy śpisz. Dodatkowo Mirror Card. Płacisz za granicą bez dodatkowych prowizji od przewalutowania na całym świecie. Bezstresowo, z możliwością bezpłatnych wypłat pieniędzy z bankomatów powyżej dwustu złotych. W skrócie, Trade Republic to dobry sposób, by inwestować, płacić i oszczędzać. A teraz przechodzimy do clou odcinka, czyli moich banknotów. Założyłem sobie takie oto piękne rękawiczki, raz, żeby wyglądać profesjonalnie, a dwa, będę Wam pokazywać te banknoty z bliska, a moje paznokcie nie wyglądają najlepiej, także nie chcę Was odstraszyć. Dodatkowo wiem, że sporo jest osób, takich kolekcjonerów, którzy patrzą na to, żeby tych banknotów za bardzo nie dotykać rękami, nie zostawiać odcisków. Niektórzy nawet nie wyjmują z folderów banknotów, żeby zachowały one jak najlepszy stan. Ja sobie dotykam swoje banknoty. No a co? Zacznijmy od banknotów kolekcjonerskich N B P, wydawane okazjonalnie w ramach uczczenia jakiejś postaci albo jakiegoś wydarzenia historycznego. I to są banknoty, którymi normalnie można płacić w sklepie. I zaraz Wam opowiem właśnie, jakie są teraz mniej więcej ceny tych banknotów i który z nich jest najdroższy. I tak oto powstał pierwszy banknot Narodowego Banku Polskiego w dwa tysiące szóstym roku z Janem Pawłem drugim. Jest on pięćdziesięciozłotowy, ten jest bardzo tani, bo dziewięćdziesiąt dziewięć złotych kosztuje. Dlaczego jest tani? Bo jego nakład wyniósł dwa miliony, także jest dwa miliony takich banknotów w Polsce, na całym świecie. To jest bardzo dużo jak na produkt kolekcjonerski i na ten moment jego wartość jest niska. Mimo że jest piękny, mimo że ma naszego papieża Polaka Jana Pawła drugiego, cytat papieża i jego podpis. pięćdziesięciozłotowy, co też jest rzadkością, jeśli chodzi o banknoty z kolekcji Narodowego Banku Polskiego, bo przeważnie są to dwudziestozłotówki, ale zdarzają się też ciekawe wyjątki, tak jak jeden banknot dziewiętnastozłotowy, który zaraz Wam pokażę. Drugi banknot z Józefem Piłsudskim. Tego banknotu ukazało się tylko osiemdziesiąt tysięcy sztuk. No i to jest banknot z elementami niepodległościowymi. Jego wartość to około czterysta złotych. Wiadomo, że ja mogę teraz podawać różne liczby, mogę podawać, że jego wartość to tysiąc złotych. Sporo zależy od tego, jakie są tutaj te cyferki banknotu. Jeśli to jest bardzo ładna cyfra albo bardzo niska, wtedy wartość wzrasta, zależy od stanu banknotu. No i oczywiście, co najważniejsze, od tego, za ile ktoś jest chętny ten banknot kupić. Bo mam tutaj także banknoty, które zaraz Wam powiem, że jest warty cztery tysiące złotych, ale czy ktoś by ode mnie kupił za te cztery tysiące ten banknot?
Może by się znalazł jakiś kolekcjoner. No i rok później, w styczniu, wychodzi taki oto piękny Juliusz Słowacki. Nominał dwadzieścia złotych, a warty w internecie około dwieście pięćdziesiąt. Mamy tu elementy stolicy, fragment jego wiersza, jak widzicie prawdopodobnie skan tego, jak on to sam napisał własnoręcznie. Ptaki lecące, które są symbolem wolności, oraz jego dworek, w którym się wychowywał. Dworek w Krzemieńcu. Całkiem ładny banknot. To po prostu taki hołd dla poety. Adam Mickiewicz się w grobie przewraca, szczególnie że Adam Mickiewicz nie dostał swojego banknotu. No i w tym samym roku wyszedł kolejny banknot, moim zdaniem najpiękniejszy, z Fryderykiem Chopinem. Zobaczcie, jaki on jest piękny. Nominał dwadzieścia złotych, a wart około osiemdziesiąt. Dlaczego? Bo znowu nakład jest duży, sto dwadzieścia tysięcy takich banknotów zostało wyprodukowanych. I mamy tutaj dworek z Żelazowej Woli, czyli miejsce, gdzie urodził i wychowywał się Chopin. Fragment nut, trochę a la fortepian i podpis Chopina. No genialny jest ten banknot, naprawdę pięknie wygląda. Gdybyśmy taki mieli w powszechnym użyciu, płaciłbym samymi dwudziestkami. No i kochani, Maria Curie Skłodowska. Nasza noblistka, o którą się cały czas bijemy z Francuzami, bo oni mówią, że to Maria Curie, a my mówimy, że jeszcze Skłodowska, nie zapominać, że to Skłodowska. Maria Curie Skłodowska w ogóle pojawiła się na banknotach w P R L u i teraz jest też pomysł, żeby pojawiła się na banknotach euro. I to znowu wywołało trochę wkurzenie Polaków, bo na tych banknotach, jak zobaczyliśmy, jak mają wyglądać, ich prototyp, no to jest zapisana jako Maria Curie. Mm. Banknot dwudziestozłotowy, a warty w internecie około trzysta osiemdziesiąt złotych. Mamy właśnie jej portret, jest też budynek uniwersytetu, w której Maria Curie Skłodowska się uczyła w Paryżu, a z tyłu wizerunek Nagrody Nobla oraz cytat Marii Curie Skłodowskiej: rad wykryłam, lecz nie stworzyłam, więc nie należy do mnie, a jest własnością całej ludzkości. No i ten banknot został wydany nakładem sześćdziesięciu tysięcy sztuk. Trzy lata później, bo w dwa tysiące czternastym roku mamy kolejny banknot z Józefem Piłsudskim. Wygląda jak polimerowy, czyli plastikowy. Polimerowe banknoty charakteryzują się tym, że są właśnie trwalsze, są czystsze, no i też są tańsze w wyprodukowaniu. No chyba że narzucą sporo technologii albo sk-, sporo, e, jakichś drogich tuszów, no to wtedy to nie jest tanie. To jest polimerowy banknot i między innymi polimerowe banknoty macie w Anglii, w Wielkiej Brytanii, bo tam funty zamienili ostatnio na polimery. W Polsce czasami zastanawiają się, czy nie zrobić banknotów polskich złotych polimerowych, czyli plastikowych, bo to by było tańsze w produkcji, no i trwalsze. No i tutaj mamy z okazji setnej rocznicy Legionów Polskich banknot dwudziestozłotowy, warty około sześćset dziewięćdziesiąt złotych. Z tyłu macie Symbole historyczne związane z legionami, między innymi odznaka pierwszej brygady, orzełek legionowy, symbol odznaczenia Virtuti Militari, co daje taki mocny, historyczny i patriotyczny kontekst. pięćdziesiąt tysięcy sztuk. No i przechodzimy dalej. Ten skurczybyk jest mega drogi. Jan Długosz i banknot dwudziestozłotowy. W internecie chodzi za około tysiąc złotych. Wyprodukowany w nakładzie tylko trzydzieści tysięcy sztuk. I Jan Długosz był kronikarzem, dyplomatą, historykiem i duchownym. To właśnie dzięki niemu znamy polską przeszłość, bo on ją uporządkował w kronikach i dzięki temu zbudował naszą tożsamość narodową. Dlatego jest taki ważny, a ten banknot powstał z okazji jego sześćsetnej rocznicy urodzin, sto lat. Jan Długosz wyjątkowy, bo jego inicjały to też J D i nawet tutaj jak się ten numer banknotu zaczyna, no to zaczyna się od J D, jak J. Dabrowski. No i mamy tutaj portret według obrazu Jana Matejki, kod dwa D. Dzięki niemu możemy sprawdzić, czy ten banknot jest autentyczny. No i przez to, że jest rzadki, to jego wartość jest taka duża, podobnie jak tego niżej, bo został wydany nakładem trzydziestu pięciu tysięcy sztuk, a jego wartość to około tysiąc pięćset złotych. tysiąc pięćdziesiąta rocznica chrztu Polski. No i kogo my tu mamy? Znany z dziesięciozłotówki Mieszko pierwszy. No i oczywiście Dobrawa. Małżeństwo, które rozpoczęło chrystianizację Polski. Stąd też sporo elementów właśnie sakralnych, historycznych, w tym katedra w Gnieźnie. Jest to miejsce koronacji pierwszych królów Polski. No i na trzystolecie koronacji obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej w dwa tysiące siedemnastym roku dostaliśmy kolejny banknot. Z przodu niezbyt urodziwy, z tyłu jest trochę ładniej. Jego wartość to około dwieście osiemdziesiąt złotych, nakład pięćdziesiąt tysięcy sztuk. No i są tutaj takie barokowe różne elementy. Rok później, bo w dwa tysiące osiemnastym roku ponownie pojawił się Józef Piłsudski. Nominał dwadzieścia złotych, wartość około osiemset złotych. No i mamy tutaj oczywiście portret Józefa Piłsudskiego, napis Niepodległa odwzorowany z rękopisu Piłsudskiego. Nakład pięćdziesiąt tysięcy sztuk. By rok później ponownie pojawił się kolejny banknot związany z niepodległością, tym razem Jan Paderewski, który jest też bardzo ważną postacią historyczną i nawet ma swoją gwiazdkę w Hollywood Boulevard i to właśnie on pomógł nam w odrodzeniu naszego kraju. Tutaj ponownie mamy ten napis Niepodległa z rękopisu Piłsudskiego, jest portret Paderewskiego i uwaga, jego nominał to dziewiętnaście złotych. O, piekło ludzi, którzy lubią takie równe liczby. Natomiast jego wartość jest równa, bo około pięćset złotych. Rok później, bo w dwa tysiące dwudziestym roku doczekaliśmy się pionowego banknotu dwudziestozłotowego. To jedyny pionowy banknot w Polsce, także robi wrażenie. Jego wartość to około dwieście pięćdziesiąt złotych, a powstał z okazji setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej. I został wydany nakładem sześćdziesięciu tysięcy sztuk. Ale pionowe banknoty to nie jest nowość na świecie, o czym zaraz Wam Trochę więcej opowiem i pokażę. Natomiast lecimy dalej, bo rok później pojawił się banknot z Lechem Kaczyńskim, gdzie było sporo kontrowersji, ludzie się oburzali bardzo mocno, a to dlatego, że media trochę jakby sygnalizowały, że to nie jest banknot kolekcjonerski, tylko mówiły, że powstał nowy banknot i ludzie myśleli, że on wejdzie do obiegu tak jak te wszystkie banknoty z, z królami, które mamy i wiecie, będą banknoty z królami i nagle jeden z prezydentem Polski Lechem Kaczyńskim. Także media to sygnalizowały w taki sposób, żeby wywołać właśnie e, trochę kontrowersji, a to jest nic innego jak po prostu banknot kolekcjonerski. No i mamy tutaj naprawdę bardzo fajne zabezpieczenie w postaci właśnie takiego N B P biało-czerwonego. Banknot sam w sobie nie jest za bardzo urodziwy. Na przykład tutaj jest zdjęcie Pałacu Prezydenckiego z jakimś takim słupkiem widocznym, można by to było lepiej wykadrować. Taki trochę jest niechlujny, ale mimo wszystko zawiera sporo ciekawych e, symboli, takich jak Solidarność, jak Muzeum Powstania Warszawskiego, którego utworzenie było inicjatywą właśnie Lecha Kaczyńskiego, Stocznia Gdańska, fragment polskiego cmentarza wojennego w Katyniu wraz z guzikiem z munduru katyńskiego żołnierza. No i banknot został wydany w dużym nakładzie, bo osiemdziesiąt tysięcy sztuk. Jego wartość to około sto czterdzieści złotych. No i mamy cytat Lecha Kaczyńskiego oraz jego podpis. Warto być Polakiem. Rok później powstaje kolejny kontrowersyjny banknot, bo jest to banknot Ochrona polskiej granicy wschodniej. Nominał dwadzieścia złotych, wartość sto siedemdziesiąt złotych. No bo mamy spolaryzowany ten kurczę kraj. Chcemy gloryfikować to, co się działo w przeszłości, nie doceniając tego, co się dzieje tu i teraz w rzeczywistości i to, jak rzeczywiście nasze wojsko, Straż Graniczna, policjanci poświęcają się, by bronić naszej granicy wschodniej. Także moim zdaniem ważny banknot i bardzo ładnie zrobiony. Mamy tutaj postacie funkcjonariusza Straży Granicznej oraz żołnierza Wojska Polskiego na tle stylizowanej mapy wschodniej części terytorium Polski i wizerunek samolotu wielozadaniowego F szesnaście, symbolizujący właśnie ochronę przestrzeni powietrznej. No i z tyłu mamy policyjny helikopter w locie nad terenami przygranicznymi, no i oczywiście ponownie samolot F szesnaście. Nominał dwadzieścia złotych, a wartość sto siedemdziesiąt złotych. Ja przez pomyłkę chyba trzy razy kupiłem ten banknot, także jeśli ktoś chce dostać i w ten sposób rozpocząć swoją kolekcję banknotów, napiszcie w komentarzu, a ja wybiorę jednego szczęśliwca, któremu właśnie podaruję mały prezencik. Szkoda, że tak rzadko są wydawane te banknoty, bo naprawdę są fajną pamiątką i można się sporo dowiedzieć o historii Polski, o postaciach z Polski i przy okazji też w przyszłości stanowi ciekawy wstęp do rozmowy z dziećmi na temat Polski i tego, co tu mamy. No, w tym samym roku pojawił się genialny banknot z Mikołajem Kopernikiem. Uwielbiam te zabezpieczenia i to, jak on wygląda, tą warstwę wizualną tego banknotu. No jest po prostu piękny. I powstał z okazji pięćset pięćdziesiątej rocznicy urodzin Mikołaja Kopernika. Posiada Najbardziej zaawansowane na świecie zabezpieczenia, w tym unikalne zabezpieczenie optyczne z efektem ruchu i głębi oraz obrazem trzy D. Został wydany nakładem stu tysięcy sztuk, dlatego mimo że jest taki bogaty w te zabezpieczenia, to jego wartość jest niska. No i dwa lata później mamy osiemdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego i z tej okazji właśnie został wydany kolejny banknot. I jego wartość to też około sto siedemdziesiąt złotych. Tutaj w albumie jeszcze nie mam, bo to jest nowość z zeszłego miesiąca, tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego. On w ogóle został wydany jako o wiele większy od tych poprzednich. Jest duży. Jego wartość to około sto siedemdziesiąt złotych, ale ma bardzo ładne tłoczenia, takie srebrne, złote. Dodatkowo czasami Polska Wytwórnia Papierów Wartościowych wydaje banknoty testowe. I oto mamy banknot z Paderewskim ponownie, którego wartość to około czterysta złotych. Nawet polski żubr ma swój banknot, dwudziestozłotowy. Wartość około pięćset złotych. Banknot Kraków, wartość około siedemset złotych. Banknot pszczoły i tu mamy dwa rodzaje pszczół, zero dwanaście i zero trzynaście. Tego wyżej to wartość sto pięćdziesiąt złotych, a tego niżej około sześćset złotych. Ale już gołym okiem widać różnicę między innymi i dlaczego ta wartość aż tak mocno skoczyła. Oprócz tego banknot z Ignacym Matuszewskim, generała, polityka, który był zaangażowany w walkę o niepodległość Polski, a wartość banknotu to około sto pięćdziesiąt złotych. Mam też zagraniczne, być może widzieliście, był mega popularny ukraiński banknot dwadzieścia hrywien, upamiętniający obronę Ukrainy przed rosyjską agresją. Jest to banknot okolicznościowy, będący prawnym środkiem płatności w Ukrainie. Jest naprawdę bardzo piękny, jego wartość nie jest duża, bo on został wydany dużym nakładem, kosztuje około siedemdziesiąt złotych. Kolejny banknot testowy, szachy, wartość około trzysta złotych. I banknot ten został opracowany w celu demonstracji potencjału projektowego i technologicznego Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych. Penderecki. Portret jego z batutą w ręku, warty około sto siedemdziesiąt złotych. No i banknot pięćdziesiąt z Albertem Einsteinem, który też nie jest polski, jest z tego co kojarzę francuskiej firmy. No i on kosztuje około sto złotych. Także jego wartość nie jest duża. Też nie ma jakoś super dużo zabezpieczeń, ale bardzo mi się podobał, dlatego go kupiłem. Kolejny od Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych banknot z Janem Krzeptowskim. Legendarny góral, muzyk i gawędziarz. Wartość trzysta złotych. No i tu banknot pokazujący Charlie'ego Chaplina, najdroższy z mojej kolekcji, wartość około cztery tysiące pięćset złotych. Powstał z okazji stupięciolecia właśnie Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych i tu chcieli pokazać, że oni to się nie caskają i potrafią stworzyć takie zabezpieczenia, że to głowa mała, więc jest tutaj Dużo różnych technologii, dużo ciekawych farb. To też sprawia, że ten banknot jest bardzo trudny do podrobienia. Mam też banknoty z Mennicy Gdańskiej, nominał zero złotych. No i tutaj wartość to jest około czterdzieści pięć złotych za tego Mieszka pierwszego, sześćdziesiąt złotych za Silk Punk, siedemdziesiąt złotych za Cyberpunka. Oprócz tego w swojej kolekcji posiadam jeszcze takie albumy jak na przykład polskie banknoty obiegowe z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Wartość tego albumu to około cztery tysiące złotych. No i mamy tu dwadzieścia trzy sztuki oryginalnych, nieużywanych banknotów o wartości od dziesięciu złotych do dwóch milionów złotych, które do dziewięćdziesiątego szóstego roku były prawnym środkiem płatniczym w Polsce. Potem przyszła denominacja, stworzyli nowe banknoty. Proszę bardzo, Mieszko pierwszy kiedyś był warty dwa tysiące złotych. I co ciekawe, sporo z tych banknotów zaprojektował właśnie pan Andrzej Heidrich, który już niestety nie żyje, ale który zaprojektował wszystkie banknoty, które teraz używamy. Maria Curie Skłodowska miała nawet swój banknot, dwadzieścia tysięcy złotych. Cała seria nazywała się Wielcy Polacy. No i kolejny album, Banknoty Miasta Polskie. Wartość około dwieście pięćdziesiąt złotych. To nie są już banknoty, którymi można płacić w Polsce. I co ciekawe, pan Waldemar Andrzejewski, który zaprojektował to wszystko, był poproszony właśnie o przygotowanie projektów nowych banknotów, które po denominacji miały zastąpić te, które przed chwilą Wam pokazałem. Więc zamiast królów mogliśmy mieć właśnie banknoty z różnymi miastami polskimi. Nie zostały jednak wprowadzone do obiegu z powodów technologicznych. A teraz przechodzimy do ostatniego albumu. Banknoty z różnych krajów, z całego świata. Po prostu taka pamiątka. No i mamy polskie złoty, które są z różnymi królami. Mają też takie dodatkowe oznaczenia dla niewidomych, żeby mogli zobaczyć, co to za banknot. Najnowszy banknot, najmłodszy z dwa tysiące siedemnastego roku, pięćset złotych. Wszystkie, co ciekawe, są zaprojektowane przez tego samego pana i stworzył on też projekt banknotu tysiąc złotych z wizerunkiem królowej Jadwigi, także być może kiedyś trafi do obiegu. Oczywiście euro. Tutaj mamy architekturę fikcyjną. Miało to zapobiec kłótniom między krajami, który zabytek powinien być upamiętniony. Mam też dolary, dolary kanadyjskie z królową Elżbietą, jaka młoda. Królowa Elżbieta pojawia się wiele razy na banknotach. Tutaj mamy chociażby te brytyjskie funty. Królowa Elżbieta pierwszy raz pojawiła się na banknocie w wieku ośmiu lat i ten banknot, jego wartość jest bardzo duża. A najstarszy jej wizerunek, gdy miała osiemdziesiąt pięć lat. Tutaj mam korony czeskie, waluta z Brazylii, hrywny ukraińskie podpisane przez rodzinę, którą przyjęliśmy, jak wojna wybuchła, australijska waluta i znowu pojawia się królowa Elżbieta. Kongo, z Wietnamu, z Kambodży, jakieś stare rosyjskie banknoty, Bank Centrales des Comores, z Egiptu, z Chin, z Meksyku, no i te wenezuelskie takie pionowe banknoty. Białoruski banknot z Korei Północnej, z Mongolii, z Indonezji, banknoty z Haiti. Popatrzcie, jakie z Hongkongu.
Jednocentówka właśnie z królową Elżbietą, kiedy jeszcze byli pod kolonią brytyjską. I co ciekawe, to jest banknot, który jest jednostronny, więc z tyłu nie ma nic. I z Mauritiusu ponownie królowa Elżbieta, jaka młoda, ten rupi. Pojawiła się też na Wyspach Falklandzkich czy na Fidżi, syryjskie, Kajmany, Belize, Bahamy, z Gujany, Malediwy, Somalia, tu marki niemieckie. W ogóle po pierwszej wojnie światowej w Niemczech była taka duża inflacja, że oni wypłaty dostawali dwa razy dziennie. I częściej opłacało im się o wiele bardziej palić w piecu banknotami niż kupować coś do opałki. No i tu jeszcze bank emisyjny w Polsce za czasów zaborów niemieckich, banknot z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Sprawdźcie koniecznie też Trade Republic. To ciekawa platforma oszczędnościowa, która rozpoczęła promocję dla nowych klientów. Załóżcie konto używając linku w opisie, zacznijcie inwestować w przeciągu dwudziestu jeden dni i w ten sposób otrzymajcie w bonusie akcję o wartości dwieście złotych.